Wołałeś mnie.
Tak, wołałem. Całe szczęście matka natura nie poskąpiła mi łaski głosu. A, nie to co innym. Widzisz, jeden z nas, Egil, nagle zaniemówił. Żadne zaklęcia i eliksiry nie pomagają. Ale ponoć głos mogą przywrócić też silne emocje, przeżycia. Więc myślałem, że może ty... Oczywiście zapłacę. Dam ci świetną kartę do gwinta.
Mógłbym spróbować, ale nawet nie wiem, od czego zacząć. Co, mam go nastraszyć?
O, to, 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 właśnie. Nastraszyć, zirytować, co zechcesz. Tak długo, jak nie zrobisz mu krzywdy. Egil kręci się zwykle przy świętym dębie. Biedak pewnie zanosi modły o uzdrowienie.
To ty jesteś tym milczącym druidem?
Hmm.
No ta, głupie pytanie. Hmm. Jakimi metodami próbowano cię leczyć? Podawano ci jakieś eliksiry, zioła? Hmm. Nie dość, że nie mowa, to chyba jeszcze głuchy. Kiedy straciłeś głos? Możesz mi pokazać na palcach? Przyjemniaczek z ciebie. Widzę, że się nie dogadamy. Bywaj. Rozmowa chyba nic tu nie da.
Odczep się wreszcie, ty! O nie, ja. Śluby milczenia. Wszystko na nic! Trzy lata, trzy lata i ani słowa, ani pisku nawet, aż do dziś. Złamałem śluby. Zadowolony?
Chciałem dobrze.
No to ci nie wyszło! Zejdź mi z oczu, baranie!
Sława tu. Aha, tu słyszałem, jak wrzeszczał. Świetna robota, Wiedźminie. Oto nagroda, jaką obiecałem.
No proszę, broda do pasa, a poczucie humoru jak u smarkacza.
Tak?